Dobra, Ola, przygotuj się na to, że Barry Prison został zamieniony w Skibidi Toilet i teraz będziemy musieli uciec z tego większego więzienia, bo już więcej kibelków nie będę mógł, wiecie co, zrobić.
Wow.
Właśnie tak jak zrobił tamten.
O fu, a ja tam za tobą weszłam.
No.
Ble.
Nie, ale to grubo, Barry zamienił się w Skibidi Toilet, no nie, no to już koniec świata, to już jest koniec świata, jeżeli Barry...
Myślisz, że on będzie szybki?
Myślę, że będzie niebezpieczny, o tak. <laughs> Tak.
Niebezpieczny Barry?
Na razie musimy się wyśliznąć, uważaj, keep pushing.
O fu!
Oj, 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 ile tutaj zostało tych wylanych. Oj, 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 co jest? Grimace Shake tutaj jest też, także?
Co on tu robi?
Jakiś kolap idzie. O kurde, spadają ludzie, spadają, uważaj, do lawy nie spadnij.
Dobra, a czekaj, to się nie zapada?
Nie. Tutaj musimy tylko przeskoczyć i wskoczyć wyżej.
Ej, podwójnie kliknęłam, spacja mi dwa razy zrobiła. Pyk, pyk.
<laughs> Dobra.
Teraz jak już mam ten fajny... No ej!
Ej, ale powiem ci, ładnie tu zrobili, poprzemieniali całą mapę Barry'ego. Kurczę, Barry to jednak naprawdę zamienia się w Skibidi Toilet. Tu świąteczny jest Barry, a tutaj Blue Barry jest. Ola?
Luba. No Maciek, poczekaj na mnie, a nie sobie poszedłeś. No, co tu się dzieje? Co oni tu zrobili?
Co ty robisz? Wiesz, że spacja i W, W i spacja, W i spacja po prostu. Zobacz, widzisz? Mikołajkowy Barry i Blue Barry.
Maciek, niedługo święta, co mi kupisz?
Wielkie nic. <laughs> No, stop, przerywam wam materiał, aby powiedzieć ważną informację.
Weź.
Zobaczcie, co mi właśnie przyszło w paczuszce. Sprzęt cały od SteelSeries, Aerox trójeczka, Apex dziewiąteczka, TKL, QCK, podkładeczka oraz słuchaweczki Arctis Nova 7, które są bezprzewodowe. A tak to się wszystko prezentuje na moim biureczku. Jeśli chcecie taki sprzęcik jak ja, wbijajcie w link w opisie. Jeszcze wiem, że na pewno będą pytania, kiedy reakcja Maciek będzie na Skibidi Toilet, epizody wszystkie. Tylko że chodzi...
<laughs> Widziałeś, co on zrobił?
Nie.
Nie widziałeś?
Nie.
On idzie i pierdzi i wychodzi mu takie zielona fala.
No tak, za dużo zjadł, ale dobra.
O, znowu widziałeś?
No zaraz, dobra, ale tylko dokończę to. I chodzi o to, że copyrighty mi wchodzą, kurczę, na niektóre piosenki. Będę musiał bardziej to zmodyfikować, żeby zrobić dalej tę reakcję, bo ja nie chcę, żeby mi strike poleciał na kanał troszeczkę za używanie praw autorskich. Ale dobra, tymczasem uciekamy od Barry'ego, który nie jest Barrym, a jest Skibidi...
No nie, nie trafiłam!
No nie, no, nie no, Ola jest udana, nie?
Nie trafiłam!
Nie no, nie, no to jest takie ciężkie. Dajcie łapkę w górę, jeżeli uważacie, że to jest łatwe, nie? Dajcie łapkę w górę, jeżeli uważacie, że to jest łatwiutkie, naprawdę, nie? Bo to jest masakra. Ty, w celi szóstej siedzi Skibidi żołnierz.
Co? Ty, Maciek, uważaj, bo dadzą ci łapkę, że to jest... Nie dadzą ci łapek, bo uważają, że też jest trudne.
A!
A i co?
Nie, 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 co ja zrobiłem w ogóle?
I co? I co?
Dobra, bez komentarza, bez komentarza, nie?
I co?
<laughs>
F dla Maćka.
Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem w ogóle. Ja tak się spojrzałem na ciebie, spojrzałem się tam i spadłem na dół.
F dla Maćka.
Ajajaj.
Ale Maciek, pamiętasz?
Co?
Jak pierwszy raz w to grałam i musiałeś przyjść do pokoju, żeby mi to zrobić?
Pamiętam, pamiętam. O, Grimace Shake jest znowu, to jest zapchane kibelki są. Nie wiem, czy to mogę na tym chodzić? Mogę na tym chodzić, dobra.
Można.
Toilet spider, be careful!
Ej.
O ja, toaletowy spider.
Nie.
O, tu śmierdzioszki jakie lecą, zobacz.
Dobre. O fu.
Zaskakuję. Łopata i kopiemy, na dół się kopiemy. Pu, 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 pu. Na sam dół.
Prawie jak Minecraft.
Jesteśmy w lodzie. No. Ale teraz lodowa jest tutaj mapa i Skibidi się patrzy na nas. Uważaj, żeby nie spaść do teraz lawy. Kurde.
Ty, ale zobacz, jaką lawę realistyczną zrobili.
Ej, zrobili trochę inaczej te skoki. Tak nie było, było troszeczkę inaczej było.
No,
No i... O, oj.
one są cięższe, nie zauważyłeś?
Tutaj z tego co pamiętam to deski ten pękały, to uważaj.
Dobra.
Uważaj, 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 musisz uważać, bo naprawdę są pęknięte.
<laughs>
No, dobra, nice, jest okej.
Dobra, dam radę.
Okay. A tu aniołek, aniołek, cześć Skibidi aniołku.
O, o. <laughs> Ja już się go bałam. Oj. O, o.
O, kula leciała. No nie. <laughs>
To jednak były gile, nie ektoplazma.
Ja tak samo, albo to była flegma, bo do jamy ustnej Co jest?
No ej! A no dobrze mówisz, dobrze mówisz, Maciek.
No, ej, ja nie... Co jest?
<laughs>
Nie, naprawdę, co jest? Nie, bo to...
Tak.
Aaaa! Nie, okej.
Co ty robisz?
Nie wiem. Nie wiem, bez kitu nie wiem, co się wydarzyło, że nie mogłem tego przeskoczyć.
Dobra.
Dobra, teraz nasz czas.
Uwaga!
A nie w tą stronę, nie w tą stronę pobiegłem. <laughs> Czy... Ja bym poczekał, jakby przeleciało. Leci kula.
Dobra.
Czekam. Biegnę. Co? No nie, powaga?
<laughs> Maciek, co z tobą dzisiaj jest?
Co? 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 Od samego początku muszę, jak zginąłem.
Jak ty to robisz, Maciek, że to ja teraz jestem przed tobą i na ciebie czekam?
Nie wiem, Ola, wiesz, że od samego początku muszę biec do ciebie, już do ciebie biegnę.
Ej, Maciek!
Nie giń, nie giń, bo od samego początku będzie się biegło.
Ja już czekam!
Dobra, ja już biegnę, ja już biegnę. Oj, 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 oj. To w takim razie muszę bardzo mocno uważać na to, żeby nie popełniać żadnych błędów, bo od samego początku się zaczyna.
<laughs> Ej, Maciek, co z tobą?
Co ze mną? Biegnę.
Co z tobą? O nie!
A, dobra, teraz uciekamy jeszcze raz. To mam otwarte, mam otwarte. Dobra, nie będę musiał drugi raz tego wykonywać, już biegnę.
A co?
Bo tu nie ma checkpointów. Kumasz mnie?
Ale Maciek, gdzie ty jesteś? Bo ja czekam przy drabinie. W którą ty stronę poszedłeś?
Ona nie rozumie. Ola w ogóle mnie nie słucha, no ja nie, no beka jest w ogóle.
A to ty znowu zginąłeś, tak?
Nie. Nie, nie rozumiem cię.
To gdzie ty jesteś? Ja ciebie nie rozumiem.
To właśnie widzę, że mnie nie rozumiesz. Co powiedziałem? Powiedz, jakie zdanie powiedziałem. O, tutaj tego nie widziałem.
Że mam tutaj otwarte.
Ja do siebie to komentowałem.
Dobra, gdzie ty jesteś?
<laughs> Odwróć się w pokoju i szukaj mnie za oknem.
Maciek, bo mnie coś złapało przez ciebie teraz. Ja cię szukałam.
No to szukaj mnie. Ja bym wstał z krzesła, od komputera, bym poszedł do tego.
Co? Ej! Ej! Nie! Ty miałeś na myśli to, że jak mnie coś złapie, to od początku, od początku.
O, wow! <laughs>
Nie!
Mamy zaliczone IQ, dobre, wysokie Ola ma IQ.
Ej, ja nie spodziewałam się...
No przecież ja to mówiłem cały czas.
Nie! Przecież to jest bez sensu.
F dla Ruzi, F dla Ruzi, F dla Ruzi. O kurde, zdążę czy nie zdążę?
Jakie F dla Ruzi, Maciek, No jaki to jest bezsens?
Na F dla Ruzi.
Dobra, ale wcześniej... O, ej, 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 Maciek!
To.
Ale jak zginęłam drugi raz, to przeteleportowało mnie tam, gdzie zginęłam ostatnim razem.
O lol, siema.
Dzień dobry. No siema.
A ja od początku biegłem, no nie! Dobra, przygotuj się teraz. Bo tutaj będzie skibidi ten. Oj, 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 czemu tutaj? A tutaj wajchę trzeba szybko, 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 raz zakręcić. Ule, pipino. <laughs> I pierdzi, to moja rola.
Nie!
Wąchaj smroda! Ha. <laughs> Dobra.
Ej, dobra, i patrz. I znowu jestem teraz w celi.
Co? Nie da rady mnie złapać teraz.
Jestem w celi, Maciek, nie?
No, no.
I przetestuję tego glitcha.
Może miałeś farta?
Nie, zobaczymy, zobaczymy.
Dobra.
Ja idę to przetestować, nie?
Dobra. O, tutaj jakie morfy mamy.
Tylko najpierw trzeba...
Aniołek, tutaj jakieś bary z kurde machineganem. Dobra.
Dobra, wskakuję do lawy.
No. I co?
No, o, jestem tutaj, gdzie chciałam.
A dobra, to ja czekam na ciebie.
<laughs> Nie trzeba iść.
Ja jestem na schodach, jak coś, u góry na schodach. Czekaj, ty jesteś...
Dobra, ale jak ja mam to kliknąć, jak on mnie łapie, no? No on mnie znowu złapał, no.
No normalnie. Ale wiesz o tym, że jak raz to kliknęłaś i zaliczyło ci jako kliknięcie, to już masz zaliczone kliknięcie i możesz biec dalej.
Tak. Ja wiem, ale właśnie ja nie mogę przed nim wtedy uciec.
Nie no, idziemy poobserwować, Ola. Bo ogólnie to... O nie, nie... A nie, nie mogę, bo mnie zauważa. O, kurde, muszę tutaj uciekać. <laughs> No nie mogę, bo to działa tylko na pojedyncze lokalsy to są.
Odciągnij go ode mnie. Patrz.
No i co?
Patrz.
A możesz podskakiwać?
Patrz.
Nie, nie, nie kumałam ja, co mówiłem do niej.
Mogę. No, Maciek, nie denerwuj.
Ej, ja nie mam dzisiaj cierpliwości do takich akcji w ogóle.
Nie denerwuj.
Idę do góry, idę do góry. Ja po prostu nie mogę. Ja uciekam, a ty zostaniesz zamieniona w toaletę. Zobaczysz jeszcze.
Dobra, przecież idę już po tych schodach.
<laughs> Ciągnę wajchę.
I to ty miałeś niskie IQ dzisiaj, bo nie wskoczyłeś do lawy, żeby zobaczyć, czy cię teleportuje tam, gdzie trzeba.
O. <laughs> To nie jest niskie IQ, bo ja do ciebie mówiłem, nie da się załatwić, bo będziesz musiała od początku lecieć. A ty, ale ja nie rozumiem, gdzie ty jesteś? Maciek, Maciek, Maciek tu, Maciek tam, Maciek o, gdzie ty jesteś, Maciek? Jestem przy drabinie, a ciebie nie ma, gdzie ty jesteś, Maciek, Maciek? <laughs> Ja ci powiem, że taką polewę będą mieli.
Tak, i co? I było skusić i byś trafił tam, gdzie ja, od razu tam, gdzie ten.
Energola lepiej wypij. Puu, puu, puu. I teraz można biec szybciutko.
Nie wiem, czy wiesz, ale energole są teraz od 18+.
No tak, no tak, no tak.
No.
Wow, wow! Ej, ja to lubię, ci powiem, ja to lubię, nie?
Co lubisz?
No tak skakać. Hop.
Ja pamiętam, kiedyś miałem z tym problemy, a o co tu chodzi?
Hop. To było kiedyś.
A czemu tam na prawo można było też skakać? Coś mnie zastanawia, tam zrobili jakiegoś easter egga chyba. Ale dobra.
Maciek, ja beknęłam po tym energetyku.
Nie było słychać.
Ale było widać.
Tutaj coś muszę zrobić. Storage, respawn.
Był taki cichy bek.
Mamy drabinę. Dobra, drabinę mamy. A nie mam drabiny. Teraz mam drabinę.
Ej, i co? No i dobra, gdzie to? Ej!
Znikła ci też? Bo mi znikła.
Tak. Mi też.
No to musisz od nowa. Tu, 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 tu. I tutaj. O, proszę bardzo. Laserki mogę? Nie, mam karty.
No nie, no.
Oczywiście nie mam karty, muszę tu. A co, po co biegłaś tutaj, jak nie miałeś drabiny?
O, bo ja myślałam, że ją mam.
IQ minus 10! Tyryryryry.
Maciek!
Jak to zrobić teraz? Jak się wchodzi po drabinie tą stroną, to czy skoczę w tą? O, udało się. Ty, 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 ty. Było ciężko. O, tutaj mamy puszek okruszek. <laughs> Dobra, trzeba tylko skakać, trzeba skakać, trzeba skakać, trzeba skakać w taki sposób.
No nie! Wiesz, że ja nie umiem w te, nie, klocki.
No wiem, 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 wiem.
O! Udało mi się!
Ja w sumie sunę przed siebie. O!
A co to za wiatr tu wieje? O!
Dobra. Teraz tutaj trzeba skoczyć.
Wow! Ale podmuch!
Okej. Okej, udaje się. Na spokojnie. Co? Stresujące to jest. Dobra, mam wszystkie teraz te wentyle zamknąć. Co jest najlepsze, że za każdym razem zapominam, jak te wentyle.
Maciek!
Dobra, tutaj trzeba zaskoczyć na dół. Up.
Co?
Okej, jest okej. Taka mała łamigłówka, co?
Ej, wiesz co się stało? Jaka łamigłówka? Ja spadłam pomiędzy rurami.
<laughs>
Że nawet nie wiedziałam, że się tak da, wiesz?
No, ja teraz dowiedziałem się. <laughs> Dobra, teraz pyk. O, dobra, zakręciłem to wszystko i teraz mogę co?
No.
Wskoczyć tu wyżej, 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 jest na spokojnie. Teraz tutaj do góry trzeba pójść, pyk.
Pyk.
Dobra, super. Coraz wyżej jestem.
Mhm. Mówisz, że jesteś coraz wyżej.
No, dobra, okej. I teraz tutaj proszę bardzo wskakujemy.
Ty to dobry jesteś.
No.
No nie, nie, nie.
Dobra, teraz co tutaj było? A, tutaj te biegi, kurde, ja pamiętam kiedyś ja musiałem używać tutaj tego, Robuxy wydawać, żeby szybciej wyskakiwać.
Czego?
A w ogóle postać mi nie biegnie, nie? Tylko ona normalnie mi...
Uuu, wydawał robuxy.
A! No i właśnie o to mówiłem.
<laughs>
Dobra, jeszcze raz. Powiem szczerze, że ja zawsze tutaj odpadałem, nie? Właśnie to jest to, że ja nie potrafię tego przebiec, bo w ostatniej chwili powinienem.
Nie.
No i rób, super.
Mhm.
Ja robię to za każdym razem. Dobra.
Ale ciesz się, że tym razem nie musisz od nowa przechodzić.
Fokus.
No subcio, no subcio, nie?
No wiem.
Subcio!
Mhm.
No patrz, no poważnie?
O.
Nie, no to jest oszukane.
Maciek, nic nie jest oszukane, spokojnie.
Dobra.
Wszystko jest w jak najlepszym porządeczku.
Tak się patrzeć, tak się... Patrz, jaki fortuk! Cyk! I cyk, i cyk, i cyk! Dobra, widzieliście od boku, kto tak przechodzi, daje łapeczkę w górę. <laughs> Chyba tylko ja.
A kto tak nie przechodzi, też niech da.
No bo tylko... Nie, bo to tylko ja tak przechodzę pewnie. To tylko ja mam takie głupie pomysły, że tak można zrobić. A czekaj, gdzie ja poleciałem? Czemu ja tutaj lecę? Halo?
Halo, Maciek.
A, o, bo teraz tutaj zrobili tak inaczej. Ej, było inaczej niż zawsze. O.
Tak?
Pan Pierdzioch, pan Patelniarz, Skibidi.
Pan patelniarz z Skibidi.
Bazukę muszę teraz szybko zapaść. Toilet the chef, no tak.
Ale ty go nazwałeś.
Toaletowy szef kuchni. A! Opluł mnie, opluł mnie mazią!
O fuj.
No patrz! Pluje mnie jakimś żarciem, nie wiem, co to za żarcie jest w ogóle. I teraz mam bazukę, i co?
To jest takie, on jest bardzo niekulturalny, Maciek, skoro na ciebie pluje.
A ja muszta... Nie, ananasami, owocami w niego rzucam, haha, bo nie jadł za dzieciaka. O kurde, on nic nie traci życia.
No to owoce nie działają, no.
Zasłaniasz mi ekran i tak cię trafię. Co jest? On jest nieśmiertelny.
Jak to?
No normalnie. A, dostaję tutaj, w beret jak dostaję, to wtedy.
Niemożliwe.
O, teraz brzusio musiał dostać, teraz musiał dostać gdzieś tam z tyłu.
Ui, ui.
Co to za dźwięki z anime?
Co? Serio?
Ja nie wiem, gdzie komponent strzelać.
Ja jeszcze ich nie słyszę, ale już niedługo.
Jest! Pokonałem go! Uuu.
Dobry jesteś. Trzeba przyznać, że jesteś dobry.
Okej. No. Ale było ciężko. Powiem ci, że czasami mu wchodziło takie odbijanie pocisków, wiesz? Nie przyjmował wszystkich owoców w siebie.
A, dobra. Nieładnie z jego strony.
A gdzieś Ola została z tyłu.
Wiesz co? Wiesz co, bo mnie zostawiłeś. To było nieładne z twojej strony.
Nie zostawiłem, tylko zjeżdżam dalej. Ratuję Barry'ego, żeby nie był Skibidi Toilet. Dobra.
I co, uratowałeś go? Uratowałeś go w moim imieniu?
Jeszcze nie. Idę właśnie do góry, spinam się na wysokości zadania i idę go uratować właśnie.
Dobra. Dobra.
O! Ja pamiętam, kiedyś tu się zablokowałem.
Ua!
O tu. Pomiędzy drabiną i wchodzeniem do góry.
No nie, nie wierzę.
Dziwne to było. Niby exit, ale nie exit, bo tak naprawdę to tutaj będzie walka z bossem mnie czekała. I teraz tu.
Exit, nie exit. Ty. No nie, Maciek. Co się stało? Co?
Zginąłem, dobra, muszę iść jakoś się załatwić.
I co, musisz iść od nowa?
Tak, bo mnie zamknęli znowu w prisonie. Dobra, muszę zeskoczyć do lawy. Podłoga to lawa!
<laughs>
Dobra, super, udało się.
Ale fajny glitch, nie?
Ta, tu.
Ty. Dobra, udaje się. Ty.
<laughs> Nie wierzę w ciebie, nie wierzę w ciebie, nie wierzę.
Oj, oj, oj. Ty.
<laughs> Maciek!
Jaki fart.
Ja!
Nie, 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 nie. Dobra, okej, tutaj mogę. Nie, powiem ci, Ola, że naprawdę to było ciężko zrobić to wszystko. Żartowałem, nie było ciężko. Ja cały czas oszukuję, że było ciężko. Tak naprawdę wszystko jest pod kontrolą. O.
Maciek kłamie, nie jest pod kontrolą.
Jedną drabinkę. Pyk. I bierzemy stąd i przenosimy.
Nic nie było pod kontrolą.
Pyk. I nawet nie musimy nawet iść do góry z powrotem. Pyk, proszę bardzo. A jak chcecie, to zabieracie ze sobą do Barry'ego, żeby mu to dać metalowe coś.
Pyk, pyk, pyk.
O, o. O, o.
O, o.
O ja, ale on jest duży. Ej, bez kitu. Dobra, ja go pokonam.
Bierz go, Maciek! Bierz go!
Pokonam go. Na szczęście do mnie nie strzela, coś mu się wydarzyło, że boi się mnie, dlatego do mnie nie strzela. Toilet mech. O, strzela teraz! <laughs> Czemu tak dziwnie? Co się stało?
Co się stało, Maciek? Powiedz mi.
Jedno ramię muszę mu zniszczyć, dobra, jeszcze drugie ramię, drugie ramię. A, dobra, strzela, jednak strzela.
<laughs>
No nie strzelał wcześniej, coś się wydarzyło, coś się wydarzyło, jest! Barry zostaje uratowany.
Dajesz, Maciek, bierz go! Uratowałeś go?
Tak, mam nadzieję, że Barry'ego udało się odzyskać i teraz SWAT team jedzie, proszę bardzo. Odjeżdżamy.
Jo! Dałeś radę.
Tak jest. Pup. Te, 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 te.
Te, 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 te.
No i dobra, i wszyscy wiemy, co jest na samym końcu, więc trzymajcie się i do następnych odcineczków. Pa, pa!
Pa!
O kurde, jestem na pustyni. Czy mogę wypaść poza mapę? Tego dowiemy się właśnie teraz.
Sprawdź, sprawdź, sprawdź.
<laughs> Ja mogę, dobra, lecę do następnego odcinku, pa, pa!